Najpopularniejsze z mięs. Mięsożercy uwielbiają je w postaci pieczonej, grillowanej lub smażonej. Z panierką, sauté lub w formie filetu. Jedni wolą skrzydełko, inni pierś. Ale bez względu na gusta miłośnicy kurczaka nigdy nie mają go dość. Kurczaki docierają z ubojni do masarni z obciętymi stopami, nogami i głowami. Zostają jedynie piersi i skrzydła. W ubojni usuwa się także wnętrzności. Podajnik przekazuje kurczaki do hali, gdzie zostaną pocięte i wyfiletowane. Przypomina to taśmę demontażową. Pracownicy nabijają kurczaki na stojaki o stożkowatym kształcie, aby mieć obie ręce wolne. Krojenie mięsa nie jest tak proste, jak mogłoby się wydawać. Masarze przechodzą specjalne szkolenie. Mają doskonale naostrzone noże i muszą je wycierać po oprawieniu kilku sztuk drobiu. Pierwsze kilka cięć to usunięcie skrzydeł. Zaczyna się z jednej strony, ustawiając nóż poziomo na wysokości czubka stożka. Masarz wcina się w miejsce, gdzie skrzydło łączy się z barkiem. Potem rozcina korpus z tyłu i szybkim ruchem odcina całe skrzydło. Tę samą procedurę trzeba powtórzyć z drugiej strony. Jest ważne, aby przy pierwszym cięciu dokładnie przeciąć ścięgno przy stawie. W przeciwnym razie oddzielenie skrzydła będzie trudne, a mocowanie się ze śliskim kawałkiem mięsa z nożem w ręku może się źle skończyć. W następnej fazie usuwa się skórę i odcina pierś kurczaka. Masarze zdejmują skórę, a potem pociągają obie piersi i odcinają je jednym ruchem. Oddzielają je od siebie, sprawdzając, czy w mięsie nie pozostały kości, które mogły odłamać się od korpusu. Kolejnymi cięciami usuwa się polędwicę znajdującą się pod piersią. Masarz nacina korpus wzdłuż przez całą długość kurczaka. W ten sposób odcina się ścięgna, dzięki czemu następny pracownik na linii może łatwo zdjąć polędwicę. W międzyczasie skrzydła ładowane są do specjalnej maszyny, gdzie zostaną pocięte. Koło z półkami podaje je na ostre noże, które rozcinają je na trzy części. Górną, gdzie jest najwięcej mięsa, środkową, czyli skrzydełko, oraz lotkę, na której praktycznie nie ma mięsa. W tym zakładzie przetwarza się dwie pierwsze części skrzydła w gotowe, zamrożone posiłki. Pierwszym krokiem w tym procesie jest przyprawienie. Pracownicy fabryki ładują kawałki kurczaka do gigantycznego bębna. Tam do mięsa dodaje się przyprawy, na przykład mieszankę grillową lub miodowo-czosnkową.
Po około 30 minutach skrzydełka są już równomiernie pokryte przyprawą. Teraz trafią do pieca gazowego, gdzie będą się piec w temperaturze około 250 stopni Celsjusza przez 8 do 11 minut. Wychodzą upieczone i gotowe do zjedzenia. W następnej fazie skrzydełka są zamrażane przez około pół godziny i automatycznie pakowane w foliowe torebki. Te części mięsa kurczaka, skrzydła, polędwiczki i piersi są poddawane innej obróbce. Po przyprawieniu wędrują do bębna, gdzie pokrywa się je panierką z mąki i tartej bułki. Potem do kolejnego, gdzie używa się innej panierki. Następny przystanek, 40-sekundowe smażenie w oleju rzepakowym. To wystarczy, aby panierka nabrała złocistego koloru. Potem już prosto do pieca. Po 20 minutach w temperaturze 250 stopni kawałki kurczaka są upieczone i gotowe do zamrożenia i pakowania. Tak wygląda produkcja mięsa na skalę przemysłową. Rzecz jasna możecie zrobić wszystko sami i mieć pewność, że wyjdzie tak, jak lubicie.